Jeans, garage glamorous, not sure what it means, but this photo of us, it don't have a price. Ready for those
Nie chcę mówić brzydka, ale pierdolnie.
I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me. Papa, paparazzi. Baby, there's no other superstar, you know that I'll be your papa, paparazzi. Promise I'll be kind, but I won't stop until that boy is mine. Baby, you'll be famous, chase you down until you love me. Papa, paparazzi.
Cześć, witajcie na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj mamy żniwa. Tata już kosi jęczmień jary. Ostatnie pole jęczmienia jarego. W sumie były dwa pola jęczmienia jego, jedno koło domu pół, ile tam było? Pół hektara? Hektar 60? 0,6 hektara, także coś takiego było. I tutaj są 3 hektary, także i zostało jeszcze 9 hektarów pszenżyta. Bizon kosi, ja tu mam przyczepę tą po remoncie.
Do którego momentu...
A nie lepiej to skręcić?
Ale nie, silikon bym włożył z tamtej strony właśnie, pod spód. Albo wiesz co? Ej, ołówek i zrobię kryskę.
Ale to czekaj, ustawimy to.
Trzymaj to, Czarek. Nie, no dobrze, mi tylko chodzi o to. Trzymaj to, Czarek.
No trzymam.
A tu kurwa co, spaw pęk?
Chyba.
Czemu?
Widzisz, no chuj się.
Nie, myśmy podłogi nie ruszali teraz. To musiało tak być, wiesz?
Zaś Czarek weźmiesz pędzelek i to zamalujesz.
No.
Ja chcę, wiesz co? Tej siwej mi zostało tą podłogę normalnie pędzlem.
Tej. Albo żeby...
Wiesz? Tak, żeby to tak, wiesz, w miarę konkretnie było, nie? Dobra, chłopaki. Ty palisz, Marcin, tak?
No czekaj. Moment.
No tutaj.
Dobra.
A co ty robisz, Czarek?
Czarek nagrywa i...
Ogrywam!
Ale nie komentujesz.
Siema, cześć.
No. Ogrywam. Jak tutaj jest zrobione. Tutaj na takich podkładkach jest, na śrubach.
Teraz będziesz mógł wodę wozić.
O, i tutaj.
Ja pamiętam, jak Wojtek Rajewski robił Wiktowi przyczepy.
Podkładkach. No. Tutaj jest nadkładki.
Tak spasował burty. Kurwa, przyszedł.
Przyczepę mamy złożoną. Mi się dół nie podoba, bo miała być czarna, tata zrobił siwą.
Ładnie wygląda.
No moim zdaniem czarny by był ładniejszy.
Nie, bo
Tata zrobił, bo jest dużo ładniejsza właśnie szara.
Nie.
Ale czarny Czarek jak za chwilę by...
Ale to ten kurz wszystko widać.
Ale za chwilę by się zakurzyło i by brzydko wyglądało.
No. Teraz już można jechać kosić, sypać. Łowiec na nią. Zobaczymy, czy będzie leciał, czy nie. Czy uszczelnienia są dobrze porobione? Bo tutaj tata przód. O, jak widzicie, tutaj cały zasylikonował. Także tu z przodu nic nie wyleci.
Tutaj tył też jest zasylikowany, bo... A nie, nie jest jeszcze. Ale będzie zasylikowany, bo tył jest nieotwieralny. W sensie nie ma wywrotu na tył, także nie jest potrzebny. Dobra. No i sami oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco i zostawić jakiś komentarz. Także co? My kosimy i widzimy się przy pierwszym zbiorniku. Mamy drugi zbiornik i leci. Trochę już jest skoszone. Miejmy nadzieję, że tak kiepsko sypie, wygląda lepiej, a sypie tak średnio. Sypie około 5 ton z hektara, także tak średnio. No ale niby w tym roku też u niektórych pszenice, jak widać na filmach, na przykład u Joker Farm czy u Shoko, to tam też ziarno drobne. To chyba w tym roku u wszystkich jest tak, że wygląda nie sypie. No ale taki mamy rok i nic na to nie poradzimy. Także co? Ja teraz uszykowałem sobie drona i teraz coś ponagrywam z drona. Te ujęcia widzieliście na samym początku. Także co? Widzimy się później. No ja teraz jadę do domu, bo jest pełna przyczepa. Jadę do domu ją wykiprować i przyjeżdżam z powrotem, także co? Widzimy się później. Ja już przyjechałem na pole, już w sumie dawno już przyjechałem na pole. Jęczmień mamy cały wykoszony. Całe pole jest skoszone. No i było 8 zbiorników. 8 zbiorników z 3 hektarów. Także słabo. A teraz tata kosi pszenżyto.
I miejmy nadzieję, że leci ładnie, bo robi pierwszy objazd. Obiad już wszyscy zjedliśmy. Także co? Kosimy i widzimy się później. Powiem wam, jak sypię pszenżyto. Już jestem w domu z drugą przyczepą jęczmienia. Tutaj trochę podgarnąłem ładowaczem. No niech pan otworzy. Na tył, na tył, na tył, na tył. O! Niech pan się odsunie. Hop! O! Kurde, do buta mi naleciało. Ale się kurzy. To dobrze, że się kurzy, bo swoje zboże. Się kibruje. Kibruje się. A jeszcze tata do mnie dzwoni, znając życie? Nie, dziadek, dobra. Widzimy się później. Wywiad z dziadkiem przeprowadzony. Ha, już można jechać dalej. Zamknął pan? Się wygięły.
Wygięło się to.
No bo jak się nią czaska, to się wygina. O. Trzeba obmieść. Chyba nie jest źle. Podgarnie się i będzie dobrze.
Wreszcie wszystko wykosi tam wszystko.
Jęczmień z tej strony jest wszystko do sypania. Ta strona jest... No i wszystkie jare są wykoszone, nie? Teraz tylko pszenżyto z tamtej strony zostało i... Ziarko ładne. Grube takie, pękate jęczmieniary.
To tłusty, dobre ziarno, zdrowe.
Ładne, nie? Zdrowe. Bo pszenżyto drobne i żyta, a jęczmienie i owse w tym roku grube. Dobra, ja jadę na łąkę ją zostawić, nie? Się jeszcze podgarnie i będzie miód malina.
Kurde, kamerę mam tak nisko. O. Chyba nic nie widzieliście, kurde. Dobra. Ja jadę i będę haczył teraz balociarę. Za chwilę. I jadę balotować, tata tam przyczepy ma porozstawiane i niech kosi. A ta będzie w zapasie. Tutaj może ją zostawię.
Uważaj. Czasami można uważać na
No. No ale ona nie odbija, ona jest na takiej wysokości.
Nie
No kurde, odbezpieczyłem? No, niech pan z buta. O!
Woli,
Tu jest. Dobra. Wszystko. Jadę pod balociarę, nie? To mi pan pomoże zahaczyć.
Będziesz parkować?
No. Dobra. To chyba wszystko w tym filmie. Co, ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A zdradzę wam, że kolejny film będzie balociara, balotowanie z drona. Także czekajcie na film i co? Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!